Witam serdecznie, Kacper Czerwonka spod stadionu Lecha Poznań na, przy ulicy Bułgarskiej. Bardzo mi jest miło, chciałem na początku powiedzieć, że zostałem zaproszony do projektu Radomiak One Shot przez tutaj Grzegorza Nowocienia. I myślę, że nie będziemy przedłużać, możemy zacząć odpowiadać na pytania. Jeśli chodzi o pierwsze pytanie, co myślę o ostatnim sezonie, co mi przychodzi do głowy, no to na pewno to, że był to sezon, w którym niestety do końca musieliśmy martwić się o utrzymanie w Ekstraklasie. Mogliśmy to załatwić szybciej, no ale wiadomo, jakie przeszkody stawały nam na drodze, chociaż często według trenera Lewandowskiego najgorszymi przeszkodami była czy to murawa, czy to deszcz, czy to śnieg, który przeszkadzał naszym zawodnikom widocznie bardziej niż zawodnikom rywala. Ale najważniejsze jest to, że Konstantin Gylka przyszedł do klubu, utrzymał nas i to napawa nadzieją na kolejny sezon rozgrywek. Co jeszcze można powiedzieć o poprzednim sezonie? Nowi zawodnicy, nowe twarze w zespole, parę także starych, można powiedzieć już wyjadaczy, jeśli chodzi o nasz zespół, bo przecież dobrze się prezentował przez cały sezon, czy to Dawid Abramowicz, czy to Rafa Rossi, czy Mateusz Cichocki w bloku obronnym. I myślę, że sezon nie był udany, ale zawsze mogło być gorzej i powinniśmy już przejść do przodu. Kto zaskoczył mnie na plus z naszych zawodników, na pewno byłby to Leonardo Rocha, bo gdy przychodził do zespołu, to słyszeliśmy o tych warunkach fizycznych, ponad dwieście centymetrów wzrostu. Powiem szczerze, martwiłem się, że naszą taktyką od tego czasu będzie tylko wrzutka na Leo Rochę, czy to przez Abramowicza, czy przez Jakubika, czy przez naszych skrzydłowych. A jak się okazało, jednak Rocha, mimo tych swoich warunków fizycznych, jest także dosyć mobilnym napastnikiem. Słyszeliśmy też o zainteresowaniu wielkich klubów naszym zawodnikiem i na pewno Portugalczyka wybrałbym jako jednego z najlepszych zawodników ostatniego sezonu, mimo że zagrał tak naprawdę kilka meczy, to cztery gole w lidze, to jest naprawdę dobry wynik. Na minus tutaj ciekawie, myślę, wybrałem, bo wybrałem Kubę Nowakowskiego, który od lat jest zapowiadany jako wielki talent, a jednak w poprzednim sezonie ani nie strzelił żadnego gola, ani nie zanotował żadnej asysty w Ekstraklasie. To może martwić teraz wypożyczenie do Bruk-Betu Termalika, chociaż widziałem, że tam też pod batutą e, trenera Lewandowskiego nie gra zbyt wiele, a szkoda, bo naprawdę to był e, jeden z najbardziej utalentowanych naszych młodzieżowców, no ale żaden z trzech trenerów w ostatnich sezonach e, nie dawał mu nigdy poważnej szansy, więc myślę, że jednak tutaj wina była nie po stronie trenerów, a po stronie samego zawodnika.
Chodzi o najlepszy mecz w poprzednim sezonie. Ja za takowy wybieram mecz domowy z Lechią Gdańsk, wygrany przez nas cztery jeden. Wiadomo, że Lechia była wtedy pogrążona w kryzysie, ale jednak był to Pucharowicz, znana drużyna z uznaną marką i takie zwycięstwo jeszcze na, na własnym stadionie, przed własnymi kibicami smakowało naprawdę dobrze. To był świetny mecz, napawał optymizmem przed, przed całym sezonem, bo to była, z tego co pamiętam, jedna z pierwszych kolejek, bodajże trzecia. I właśnie ten mecz wybieram jako najlepsze spotkanie w poprzednim sezonie, chociaż wiadomo, że kilka kandydatów do tego miana było. Mimo wszystko tych najgorszych meczów do wybrania było zdecydowanie więcej. Ja wybieram mecz z Cracovią na wyjeździe przegrany trzy do zera, po którym to trener Mariusz Lewandowski został oficjalnie zwolniony z Radomiaka Radom. Moment przejściowy, moment, kiedy to Konstantin Gilka został zatrudniony. Jakby nie patrzeć, był to jeden z najgorszych meczów w poprzednim sezonie. Jeśli chodzi o transfery, no to wydaje mi się, że faworytami jest oczywiście Rafał Wolski, bo to jest gwiazda Ekstraklasy z poprzednich lat, uznane nazwisko, jeśli chodzi o naszą ligę. W meczu z Górnikiem Zabrze zaprezentował się bardzo dobrze. We wczorajszym mechu, me, we wczorajszym meczu z Lechem Poznań troszeczkę słabiej, ale myślę, że on może stanowić o sile ofensywy naszego zespołu. A jako drugiego zawodnika wybieram Pedro Henrique, który wczoraj pokazał się troszeczkę gorzej, ale z Górnikiem także gol i asysta. Myślę, że jako ewentualny następca, czy to zastępca rezerwowy Leonardo Rochy, kiedy to Portugalczyk wróci już do pełnej dyspozycji i zdrowia, może nam naprawdę dużo radości jako kibicom dać. Jeśli chodzi o tych najgorszych zawodników wytransferowanych, może nie najgorszych, bo tak bym tego nie nazwał, bo wiadomo, że każdy jeszcze może się jakoś pokazać z dobrej strony, no ale wiadomo, że póki co słabo pokazał się Krzysztof Bąkowski, wypożyczony z Lecha Poznań, aktualnie broni w naszej bramki Filip Majchrowicz, ale to też jest młody zawodnik z doświadczeniem w pierwszej lidze, więc myślę, że on także może się odbudować i jeszcze sporo radości nam dać. Także Helder Sá, portugalski boczny obrońca. Tutaj z kolei wybieram go przez to, że jeszcze w, przed sezonem, w, na rozgrzewce przedmeczowej doznał kontuzji. To jest z kolei dosyć przykre, można powiedzieć, no bo zapowiadał się nieźle, były młodzieżowy reprezentant Portugalii, a taka fatalna kontuzja. Mamy nadzieję, że jak najszybciej nasi lekarze zdołają Heldera Sá wyleczyć. Czego oczekiwałbym po następnym sezonie? No mam nadzieję na jak najwyższe miejsce w lidze oczywiście, bo myślę, że w tym sezonie nie celujemy tylko w utrzymanie, ale także w te wyższe pozycje, takie jak chociażby top osiem czy top sześć. Zresztą o tym jeszcze w kolejnym pytaniu będę mówił. No i chciałbym też, żeby jednak ci młodzieżowcy także pokazywali się chociaż z ławki, bo czy to chociażby Okoniewski, czy Żurawski. Żurawski już wypożyczony do Pogoni Grodziska Mazowieckiego, no ale chociażby Krystian Okoniewski zostaje w drużynie. Były zawodnik Lechii Gdańsk, pokazywał się w poprzednim sezonie w tych końcówkach naprawdę nieźle, może zagrać na skrzydle, więc naprawdę na końcówki meczów w Ekstraklasie może wchodzić czy to za Lisandro Semedo, czy to za Luisa Machado. Póki co Krystiana nie ma nawet na ławce rezerwowych, więc Konstantin Gylka raczej w tych młodzieżowców nie celuje, ale zobaczymy, jak się ta sytuacja rozwinie. Mam też nadzieję na to, że nie będziemy tak odpuszczać Pucharu Polski, bo w ostatnim sezonie przecież odpadliśmy z Lechią Zielona Góra. Według mnie to jest skandal i nie możemy do takiej sytuacji doprowadzić w najbliższym roku i w najbliższych rozgrywkach Pucharu Polski. Mam nadzieję, że dotrzemy również jak najdalej w tych rozgrywkach. Które miejsce zajmiemy na koniec sezonu? Mój typ, yy, powiem bezpiecznie, że znajdziemy się w top osiem, ale osobiście liczę także na yy, miejsca top sześć czy to top pięć, bo naprawdę nie ma wielu yy, bardzo dobrych drużyn w Ekstraklasie. Wiadomo, że jest to yy, słynne top cztery, jest Piast Gliwice, jest Górnik Zabrze, jest też Zagłębie Lubin typowane jako czarny koń yy, tego sezonu Ekstraklasy, ale liczę, że Radomiak chociaż w tym top sześć yy, się znajdzie na sam koniec najbliższych nadchodzących rozgrywek, w sumie już rozpoczętych nawet. Grzegorz poprosił mnie także o krótkie podsumowanie tych ostatnich dwóch meczów, bo e, zarówno w Zabrzu, jak i dzisiaj w Poznaniu e, i także wczoraj, bo wczoraj e, mecz się odbył. E, byłem jako dziennikarz na trybunie prasowej, więc e, miałem bardzo dobry widok na to, jak rozgrywa e, nasza drużyna mecze. E, I powiem tak, z Górnikiem naprawdę dobre spotkanie. Wczoraj także zagraliśmy dobry mecz. Zresztą pisałem o tym na swoich mediach, że zagraliśmy bardzo wyrównany mecz z Lechem Poznań, a jednak same błędy indywidualne doprowadziły do straty goli, bo przy pierwszej bramce czy to Jakubik, czy później Abramowicz zawinili, przy drugiej także no, była kontra, Mateusz Cichocki bardzo łatwo minięty przez Filipa Szymczaka, bardzo ładny gol Filipa, no ale jednak nie możemy doprowadzać do takich sytuacji, jeżeli chcemy walczyć o te najwyższe cele. Tak czy inaczej myślę, że sezon zapowiada się naprawdę dobrze, bo widać, że Konstantin Gylka swoją rękę do tej drużyny przyłożył i że styl gry jest zupełnie inny niż pod batutą Mariusza Lewandowskiego i naprawdę napawa to optymizmem na nadchodzące kolejki. Jeszcze raz dziękuję bardzo Grzegorzowi za zaproszenie do tego odcinka i mam nadzieję, że jakoś się spodobał i że moje wypowiedzi gdzieś tutaj się widzom spodobały. Dziękuję raz jeszcze i się żegnam.